Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Dwa szybkie pytania na start. Czy lubicie drink Tequila Sunrise? Czy lubicie dobre barbecue? Jeśli dwie okejki, to zostańcie ze mną. Przenosimy się szybciutko na południe Stanów Zjednoczonych, do stanu Texas, ponieważ tam właśnie powstało to danie. Tam miałem przyjemność kosztować je po raz pierwszy, zakochałem się. Będzie nam potrzebny. Nie będziemy robić zbliżeń, tutaj wszystko sobie powiemy. Boczek. Ważne, aby był on ze skórą, taki dorodny, gruby, tłusty płat, taki ma być. Z częścią żebrową, ale bez kości. To jest istotne, ponieważ to mięsko tutaj z pomiędzy kości żebrowych jest przecudowne. Przyprawy. Ja dzisiaj użyję TX oraz Original. Do kupienia są na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Świetnie one łączą się ze sobą, świetnie smakują każda osobno i obie wywodzą się z tamtych stron właśnie. Jeśli nie macie ich na podorędziu, to żaden problem. Przyprawy zastępcze będą znajdowały się w opisie jak zwykle. Sól, czarny pieprz, czosnek, cebula, ostra papryka, słodka papryka, kmin i jesteście w domu. Ale i takie wypiszę. Dalej będziemy jeszcze na koniec potrzebowali musztardę i to wszystko do zamarynowania mięsiwa. Kolejne składniki wjadą z czasem. Zabierzmy się teraz za boczek. Należy go dokładnie wysmarować musztardą, żeby stworzyć przylepiastą strukturę, do której przywrzą przyprawy. Przywrą przyprawy. Ła, pięknie to wygląda i pachnie już na tym etapie. Przypraw nie żałujemy, ponieważ raz, że to jest sążny kawał mięsiwa, dwa, że tłusty, a tłustości lubią być dobrze doprawiane. Skóry zaś nie doprawiamy, tylko smarujemy ją musztardą. A dlaczego? A dlatego, że przyprawy od spodu mogłyby się przypalić i nabrać goryczy, co chcemy uniknąć. Więc skóra dostaje tylko musztardy, kwaśność z musztardy wchodzi w struktury mięsiwa, wchodzi w struktury tłuszczu i skóry, powodując, że całość stanie się niezwykle delikatne i przepyszne. Nie mogę się doczekać. Niech to się teraz marynuje. Słońce już popołudniowe, więc nie ma problemu. Ja w tym czasie rozpalam grilla. Rozpalając smoker, pamiętajcie, aby na początku nie otwierać komina, co by ten brudny dym tutaj nie wlatywał nam na komorę, tylko gdzieś tam na bok.
No i pięknie, smoker rozgrzany jest do temperatury 120 stopni, tak około, ponieważ grillować to będziemy metodą low and slow, pomalutku. Jeśli byście robili to cudo na gazowcach, dwie skrajne fajery na minimum, połać mięsiwa układamy na środku. W grillach kubełkowych to samo, żar na boki, mięcho na środek. 4 godziny łącznie będzie trwał czas pierwszego etapu grillowania. Już po godzinie, jak całość dobrze się obsuszy, nabierze ciepła, to dodamy tutaj drewna. Drewna bukowego ja dodam. Może być jakiekolwiek inne drewno dobre do wędzenia. I po godzinie zaczniemy puszczać tutaj lekki dymek. Dymek, tak zwany blue smoke, dymek niebieski. Nie będzie tutaj lokomotywy. To będzie delikatne wędzenie w typowo amerykańskim stylu. Do zobaczenia. Ta półeczka tutaj nad paleniskiem jest szalenie istotna. Służy ona do odkładania nań drewna. Drewna, które będziemy podrzucać do paleniska. Zimą najlepiej to się sprawdza, kiedy dookoła zimno, drewno może być wręcz zamarznięte. Ono teraz złapie ciepła i po dorzuceniu do ognia nie będzie takiego skoku temperatur. Także drewno już tutaj zawsze trzymajcie na półeczce, niech przygotowuje się do palenia. Szyber dolny otwarty jest na poziom średni, górny komin, hop, tak samo. Generalnie starajcie się trzymać zasady, że tak jak otwieracie szyber dolny, tak samo powinien być otwarty komin. Dymek delikatnie idzie, druga godzinka grillowania, czas zrobić tequila sunrise. Do tego będziemy potrzebowali tequilę, sok pomarańczowy i grenadinkę. Mieszamy wszystkie składniki. I glazurujemy całość przez kolejne 2 godziny pieczenia, mniej więcej co 2 kwadranse.
Siup, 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 nastał zmierzch. 4 godziny za nami, mięsiwo jest już gotowe. Można oczywiście zjeść je już teraz, pokroić w plastry cieniutkie najlepiej, kilka plastrów na kanapkę i takiego burgera sobie wciągnąć, ale ja polecam przejść do kolejnego, finalnego, obiecuję już, etapu. Mianowicie, należy przygotować zalewę z pozostałości Tequila Sunrise oraz ostrego sosu. To jest mój autorski sos original, może być jakikolwiek inny ostry sos. Mieszamy to tutaj w głębokim naczyniu, a boczek kroimy w grube plastry 2-3 cm i układamy w tym sosie.
All right, let's hear you good and loud now.
Wrzucamy to teraz z powrotem na grill. Godzina czasu, parametry te same. Niech to się zwolna poddusi w sosie. Wow, słuchajcie, zapachy są fenomenalne. 5 godzin grillowania za nami. To też zapraszam do stołu.
Przepraszam za mój wygląd i za to, co się tutaj teraz dzieje, ale to jest po prostu poezja. Z jednej strony charakterystyczny smak Tequila Sunrise, z drugiej strony tłusty, dobrze doprawiony boczek z tymi charakterystycznymi dymnymi nutami barbecue. Wszystko jest wytaplane w teraz już pikantnym również sosiku, a dzięki temu, że robiliśmy całość metodą low and slow w niskiej temperaturze, to tłuszczyk wyżelował, to wszystko jest mięciuśką, przepyszną galaretką i spójrzcie, jak pięknie rozrywa się na kawałeczki. Skórka mięciuśka, coś wspaniałego. Wjeżdża taka blacha na stół i gwarantuję, że do szczęścia nie trzeba nic więcej. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!
Agora a parada é assim. Agora a parada é assim.